Chodź, najpierw wejdziemy, napijemy się czegoś. Co byś chciał? Może mają gorącą czekoladę, co myślisz?
Tak.
To chodź, spróbujemy napić się gorącej czekolady, za to się jakąś kawusię weźmie. Weźmiemy może jakieś ciasteczko, może brownie, może pączki będą. A później pójdziemy zwiedzać domek, co?
Tak, a ja napisałem A.
No to dobrze, w tym czasie ty napiszesz A pod numerem 4, tak? Popatrzcie, to jest kuchnia. Tutaj kiedyś gotowali.
Historyczną kuchnię, co kiedyś gotowali w tym zamku, w tym pałacu.
Wow, ale kuchnia, zobacz kochanie. Kuchnia jak z filmu tego, jak z filmu Downton Abbey. Kuchnia jak z filmu takiej Downton Abbey. To jest kuchnia, kiedyś gotowano dla takich lordów. <laughs> Gotowano w takiej kuchni, zobacz.
Czekaj. A idziemy
O, nie wiem, czy znajdziemy miejsce. Nie ma miejsca.
Musimy.
Co zajadacie? Ciasteczko? I w czekoladzie. O, wpadło do czekolady, wyciąg, wyciąg. <laughs> To nic, na talerzyk, na talerzyk. No to nie, no wyciąg, wyciąg, daj mu tą łyżeczkę. Daj mu tą łyżeczkę. Połóż sobie na talerzyk, na talerzyku sobie połóż.
Musam.
Zajadaj. <laughs> Pokaż buzię. Ale buzia ma za ciasto. <laughs> O buzia.
Potem poroża jakie są wszędzie, tutaj te. Ciekawe, to wszystko z tego parku, no nie?
Nie wiem. Może gdzieś tak, może powiedz jelonki kiedyś biegały w parku, był tylko odstrzał, mięsko zjedli. <laughs> A poroże zostało. <laughs> Tak było, tak musiało być, mama. Nie ma co się tu oszukiwać.
Ale w dzisiejszych czasach, jak masz weganów i wiesz, to nie bardzo takie tematy.
Nie interesują nas.
Idziemy do...
No i co, Kacperku? Zostawiliśmy plecaczek w tym.
Idziemy do góry.
Chodź do mnie.
Idziemy do góry.
Chodź do mnie, tak. Zostawiliśmy plecaczek.
Tak?
Patrz, jakie obrazy. Super.
Patrzcie na posąg.
Posąg? Jak myślisz, kogo przedstawia? Twarz jakaś taka, nie wiem, może jakiś Juliusz Cezar? Nie wiem, kto to jest.
Juliusz Cezar.
Nie piszę. Tata jak tak widział już takich kilka posągów.
Ale to wygląda więcej jak Juliusz Cezar.
Myślisz? A tu mamy ułatwienie. Waterloo i Napoleon. Bitwa pod Waterloo.
Patrz, tu taka była bitwa pod Waterloo, widzisz? Tu pisze. Waterloo? Tak, a tu Napoleon. A Napoleon to nie był, on nie był, nie pochodził z Wielkiej Brytanii, z Anglii. On był Francuzem z Francji, wiesz?
O.
Tak.
To on miał bitwę?
Tak, on stoczył bitwę pod Waterloo, tak? Którą przegrali Anglicy. Wygrała Francja.
Dlaczego?
No nie wiem, może miała mocniejsze wojska. Są ponumerowane 99, 199.
A co?
Tu jest jakiś James, Victoria, Wellington.
Wiktora?
Idziemy, kochanie, okej. This way.
2 meter point. Tam coś jest.
Nie, chyba musimy tu iść w lewo. Pani wie, żeby w lewo iść. Wow, tu jest super.
Jakby to nie jest.
Słucham?
Na tym początku.
No, przedstawia jakiegoś, może to Posejdon. Może Bóg mórz, a chociaż tata myślał, że to piana, to chyba jakieś kwiaty dookoła raczej.
Nie wolno tutaj siadać.
A ja chciałam się dzieci pokazać.
No.
Pokaż, kochanie.
Ciągniki.
Chodź, umawiamy się, patrz, jaki kominek super.
Czy mam fasony?
Nie, ale nie dotykamy, kochanie, wiesz?
Co widzieliśmy tego?
Chyba nie, chyba podobny pan, wiesz? Ale to chyba nie ten sam. Chodź, zobaczymy tutaj, zobaczymy tu, kochanie. Kacperku?
To nie widzieliśmy, ale ten widzieliśmy.
Nie widzę.
A mama swojego telefonu nie wzięła, to jest nie.
43.
43 numerek, tak?
I widzieliśmy.
Szkoda, że nie wzięli, nie, że ten.
No zaspać.
Ciekawe, czy nie ma tego, czy nie ma takiego katalogu, w którym można by sprawdzać, czy... Tak? Ale to mają katalog, ale nie wiadomo, czy mają katalog taki, który mówi o tym, o tych rzeźbach wszystkich. Okej, znajdź jakiś numerek, kochanie, i zobaczymy, czy będzie w katalogu. Dwójeczka, tak? No to zobaczymy dwójeczkę. Patrz, jest tutaj dwójeczka. I co tu pisze pod dwójką?
Nie wiem.
No co tu pisze o tu?
Female breast.
Mhm.
Jest female breast.
Female bust, tak?
Tak.
Okej, może jakiś jeszcze numerek znajdziemy?
Czekaj.
A patrz, a może ten, sprawdźmy ten. Claude, może napiszę Claude.
A.
Widzisz? 329.
3, 2, 9.
Claude, a może to znaczy Claude de Monet? Może Monet go namalował? Sprawdźmy to, co? Znajdźmy 329, chodź zobaczymy.
329. O, jest tutaj. Ale to jest w ogóle jakiś inny numer przedstawia. 329. A nie, to ten, to ten.
3, 2,
To ten obraz. Okej. Pisze South Wall.
3, 2,
Sprawdźmy, czy tu go znajdziemy. 329.
3, 2, 3.
Jest 329. Popatrz. Patrz, co tatuś tu znalazł. 667. Musimy znaleźć ten obraz. Wiesz, kto go namalował? Bernardo Bellotto. A wiesz, kto był Bernardo Bellotto?
Nie.
Bernardo Bellotto też malował na dworze ostatniego króla Polski, czyli Stanisława Augusta Poniatowskiego. Malował Warszawę tak samo.
To jest 6, 6, 7.
Wow, popatrzcie, 1720, 1780. The Capital of Rome.
Patrz, to jest 6, 6, 7.
Znacie numer, szybko, musimy go znaleźć.
6, 6, 7.
667. Bernardo Bellotto. Kochanie, na tej ścianie. Kacperku, chyba musi być na tej ścianie, wiesz? Chociaż to teraz nie wie. Okej, dobra, szukamy. 667.
Widzowie, widzowie, zobaczcie tam, tam wysoko.
Okej, sprawdźmy, gdzie jest 667. Na której ścianie jest.
Zobaczcie tam wysoko. 6, 6, 6.
Jest ten, o, zobacz. 667 to jest West Wall. To jest South, to West będzie.
To już West.
Tamta, kochanie, będzie West. O, ten pod spodem. Chodź, chodź.
O, widzę.
Szybciutko.
This is the one that we read about outside.
To ten obraz, zobacz. Jest nawet napisany. Widzisz? Bernardo Bellotto. A wiesz jak miał, jaką miał swoją taką ksywę? Taki Canaletto.
Jak?
Wiesz? Powiedz, jesteśmy w kolejnej sali. Jak się nazywa ta sala?
Square dining room.
Square Dining Room. Powiedz, tu też jest pięknie.
Ej, gdzie są te numerki?
Słucham?
No gdzie są te numerki?
Numerki gdzie są?
Tak.
Poszukajmy numerków.
22 musimy znaleźć.
Posuń się troszeczkę.
22.
Posuń się troszeczkę.
Możemy znaleźć 22? 22 możemy.
A co jest 22?
South wall, under marble table, south wall.
To jest 117. To jest akurat 117. 22 tutaj oznacza.
Double thermal head.
Mhm. Co za chill out tutaj? Ale tylko bucikami nie brudź, okej? I co, kochanie, przeczytałeś ciekawego?
Znalazłem 18.
80.
Tak. I tutaj jest na tej samej.
I co ty pisze? Usiądź ze mną.
Dobrze?
Usiądźmy. Co pisze o tym numerze 80?
I powiedziałam mamie.
No to teraz tatusiowi powiedz, co pisze o numerze 80?
You two Bakers. A wiesz, że ten był w tym samym roku od tej Two-Headed?
Tak?
Tak.
No to super, przeczytaj. 80 to jest tu.
Dobra. You two Bakers. Bust as second country ad. Pamiętacie tutaj? Tutaj pisało Rumor second century ad. Bust as second century ad. Bacchus was the Roman god of wine and merriment and the son of Jupiter in Greek mythology. He is known by Dionysus.
Mythology, mythology. Czyli co znaczy?
Mythology. You fool.
W Grecji, to było w Grecji w drugim wieku Anno AD, to znaczy Anno Domino, czyli roku pańskiego, tak? Powiedz, czy to był rzymski bóg? Rzymski bóg wina. Jakiego numerku, kochanie, szukasz?
1, 1, 7.
117. A tu są rzymskie wazy.
A mi się wydaje, że to mogą być takie talerze czy coś tam.
Tak?
Tutaj masz coś.
A tu no to 48.
Nie, tutaj są tylko na imię.
Porcelana.
1, 1, 7.
Kolejna sala. Sala rzeźb teraz. Hej. Hej. Słucham? O, masz książeczkę. Okej, no to będzie nam łatwiej rozpoznać. Okej. No tutaj sprawdzimy w tej książeczce numer 16. Kto to jest?
16.
Tak, 16. Kogo przedstawia ta rzeźba?
Dobra.
Otwieramy książeczkę. Możemy tu usiąść, zapraszam. Możemy tu usiąść, będzie nam łatwiej.
Jaki był znowu?
16. 16, okej, no.
To jest tutaj.
O, no kto to jest?
Statue of a horror.
A co pod spodem pisze?
Wzięliście nową książeczkę?
Tak. Aha.
No tutaj.
Pod 16.
A response winter rumor work based on the third century BC times. Patrzcie. Widzicie? Roma. Tam były dwa.
Rzymski, tak?
Tak.
Rzymski posąg.
Ale Roma, tam były dwa oczy o Roma.
Tak, tam, bo tu jest bardzo dużo rzymskich posągów, prawda? Piąteczka.
A zobaczmy teraz.
No dobrze.
26.
A tatuś tam widzi chyba 37 tam pisze.
Zobaczmy.
Nie, 57.
To jest 25.
A może ten większy, może 57.
To jest 25.
No to sprawdź, sprawdź, to jest pod.
25. Musimy tam siąść.
No to usiądź. Tatuś tego nagra. 25. Potem 57.
Ale piękny, piękny kontrast daje nam ta wzwyżka. Jedna, druga. <laughs> Prawda? <laughs> Dobra, znalazłeś, kochanie? 25 i 57 musimy znaleźć.
To jest 20, 25.
25. Nie, no to już jest painting. To już są obrazy. Musimy znaleźć rzeźby. Rzeźby. Na początku. 25, no. O, nie ma. 24 się kończy, czyli następna strona. 25.
Tu.
Głowa.
Head of your wealth in the character of Hermes. Uuu, nie poczytam.
Głowa Hermesa.
Nie, tego nie poczytam.
No to już jest dużo, ale to pisze, to jest... Czy to jest głowa Hermesa?
No myślę.
Kolejny. A 57? Ta postać na środku?
57.
Mhm.
57. Statue of a Rumor.
Roman, czyli Rzymianina. Taki typowy Rzymianin. Może taki senator rzymski. Kolejna sala, szybciutko. O, jakie tam piękne tata schody widzi. O, kolejne pomieszczenie, tata widzi piękne schody.
Nazywa się The Beauty Room.
The Beauty Room. No to już, no to nic dodać, nic ująć.
Zasięgniemy i poczytamy.
Jest naprawdę beauty room, co?
Tak. Zobaczymy, jaki jest ten talerz.
Ten talerz? <laughs> Talerzu mój. Słucham?
Co nie jest ten talerz?
Ale patrz, jakie piękne krzesło. Waza.
Patrzcie, tutaj 83.
No to znajdź, 83. Okej, dobra, zobaczymy.
Idziemy dalej.
To jakaś urna, może urna na prochy. No to usiądź. Mhm.
Jakie było to?
80, 83, szukaj.
No, 8, 3. To był posąg.
To by posągi, tak.
To tutaj. Painting slide.
No to paintings to nie, bo to...
Painting, nie?
O, coś tutaj. Pokaż to siebie, mogę spojrzeć? Spojrzeć? Pokaż, zobaczę. Jakie tam było? 83, tak?
Tak.
To chyba coś tutaj wywiało im. Jest, 83.
83 jak wygląda?
No u góry jest.
O, 83. Under the north wall table.
No ale co to pisze 83? Gdzie ty jesteś? Nie, tutaj, tutaj.
A century urn, phony urn with a cover, a coaster grey white marble Roma.
Urn, tak? Urna taka. To już jest kolejny numer. To pod spodem to już jest 84.
Okay.
Właśnie wyszliśmy z tych dwóch pokoi tam, tak tylko nie wolno tam nagrywać.
Ale tak.
Dlaczego? Powiedz, dlaczego tam nie wolno nagrywać? Bo to są prywatne pokoje właścicieli domu, tak?
Tak.
Po 1947 roku zostali zwolnieni z podatku, ale muszą się dzielić tym budynkiem, tak?
Idziemy na górę, okej, idziemy na górę, chodźcie, zobaczymy na górę. Tu już możemy nagrywać. Wow, to jest super, piękne. Super, nie? O, tam, aha, tam już nie wolno, popatrzcie, to już zamknięte jest, kochanie, widzisz? A, bo to pani mówiła, faktycznie. Pani mówiła, że oni mieszkają tam, te dwa pokoje są prywatne i mają prywatną górę, tak? Właściciele.
Tak.
Super, kochanie, co?
Nie wiadomo, jest sypialnia i sypialnia i ładna.
Sypialnia. I łazienka.
Tak. Idziemy już? Blisko końca jest tego muzeum.
Jesteśmy na końcu tego skrzydła. Idziemy teraz na dół, idziemy w drugą stronę.
Idziemy w tą stronę, co szedliśmy, ale już nie patrzymy.
Szliśmy.
Tak, szliśmy.
Chodźcie, zdjęcie sobie zrobimy tutaj.
No dobrze, chodźcie na drugą stronę. Na ile? Nagrywasz?
Mhm.
Idziesz? Liluś? Idziesz z tatusiem? Daj rączkę. Tatuś teraz nagrywa tą stronę, zaraz cię nagram. Chodź do nas, chodź do nas. Dobra, ej, łobuzy. Nie biegamy tak, szanujemy takie miejsca. Piąteczka.
Dobra. A patrzcie na to.
Szanujemy takie miejsca, kochani.
Tutaj też jest prywatne.
Tak, popatrz. No tutaj, żeby nie wchodzić dalej za ten punkt, tak? Za ten punkt nie przekraczamy tej linii, nie przekraczamy tych powiedz, barierek.
Idziemy i idziemy na te Elmer Trail.
Okej, tak. No to zaraz pójdziemy na ogród.
Ale co jest następne?
I tak, jeszcze mam drugą część do zobaczenia tego zamku, znaczy zamku, tego pałacyku. Chodź, Abciu, idziemy, kochanie, chodź.
Jest tylko jedną część.
Nie, teraz musimy się wrócić, teraz pójdziemy w prawo i ta część, pani mówiła, że takie koło zrobimy, wiesz? Ale wrócimy do początku. Jeszcze przed nami jest kilka sal do zobaczenia. Tutaj były te prywatne po lewej, tu były te prywatne, pamiętasz, co pan powiedział, żeby nie nagrywać, okej? Okej, wracamy się, idziemy do kolejnego pomieszczenia. Zobaczymy, jak się nazywa to pomieszczenie.